Siemanko, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiejszy materiał będzie odcinkiem takim, bym powiedział, trochę specjalnym dla mnie, bo celebrujemy z Kasią moje urodziny. Także dzisiaj będzie trochę jedzenia, trochę trenowania. Weźmiemy Was z sobą, bo wybieramy się do Katowic, do knajpy, zobaczycie jakiej. Yy, ale najważniejsze co? Co dzisiaj trzeba zrobić? Trening nóg, leg day oczywiście. Wiecie co, no ja uwielbiam trenować, więc w takie dni nie pozostaje mi nic innego jak zrobić coś, co lubię. Także, tak jak mówię, myślę, że dzisiaj będzie ciekawie. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, udostępnianiu tego kanału, bo fajnie się to wszystko rozwija. Jestem Wam bardzo za to wszystko wdzięczny. No i co? Lecimy dalej. Ja się zabieram za moje śniadanie. Dzisiaj dwa posiłki będą standardowe, bo będzie posiłek przedtreningowy, posiłek potreningowy, a ja wychodzę z założenia, że te dwa posiłki są w ciągu dnia najważniejsze, no bo one na, ma nam energię tak naprawdę do tego, żeby zrobić porządny trening. Ja mam dzisiaj w planie zrobić porządny trening. No i co? Lecimy z tematem. Ja sobie śniadanie dzisiaj wziąłem przed komputer z racji tego, że dzień zacznę od pracy, bo muszę poodpisywać na parę raportów, żeby potem już to mieć z głowy. Już Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Tutaj mamy taki standardowy posiłek przedtreningowy, czyli tutaj mam klej ryżowy z bananem, odżywką białkową, pistacją. Tutaj mamy kofiarza. Kofiarza nie będziemy jedli, nie? Proszę pana. Do tego mam dwa tosty z kurczakiem i pieczarkami, jeden plaster sera proteinowego, kawusia oczywiście jako przedtreningówka. Ten posiłek ma sto gramów węglowodanów, czterdzieści pięć gramów białka i dziesięć gramów tłuszczy. No więc, tak jak już mówiłem, ja się powoli zabieram za raporty, zabieram się za jedzenie, bo trochę tego tutaj mam, żeby to wszystko zrobić przed siłownią, żeby potem już mieć z głowy to wszystko. Mamy dzisiaj w planie, tak jak mówiłem, wyjazd do Krakowa, mamy w planie kino, bierzemy z sobą do Krakowa Kofiego, więc myślę, że strzelimy tam jeszcze, przepraszam, nie do Krakowa, do Katowic, więc myślę, że strzelimy tam jeszcze jakiś spacer. No ale wszystko trzeba, że tak powiem, poprzedzić tym leg dayem. Także ja się zabieram za jedzenie i widzimy się w kolejnych ujęciach. Zaczynamy rozgrzewkę, a jako że dzisiaj trening nóg, to wiecie, kogo nie mogło zabraknąć. Przywitaj się ładnie.
Siemaneczko.
Co, Bartek, dzisiaj zrobimy z nogami?
E, no dzisiaj trzeba będzie je ostro przetyrać. E, jak co tydzień oczywiście, żeby zaliczać progres. E, pomimo małych kalorii to i tak gdzieś tam te ciężary utrzymujemy, więc lecimy.
On będzie dzisiaj zaliczać progres, a ja będę robił sobie miejsce na jedzenie, żeby jak najwięcej tych kalorii spalić i jak najlepiej to ulokować. Także lecimy z treningiem. Dobra, jadę.
No, to była seria za dzisiejszy obiadek, także mam nadzieję, że wejdzie uh, tam, gdzie powinno. A wiecie, co się po obiedzie należy? Po obiedzie należy się deser, więc ta seria była za uh, dzisiejszy deser. Prawdopodobnie w takim upale poszukamy jakichś fajnych lodów. Także miejmy nadzieję, że się opłaciło. Mały tip, jak robicie na suwnicy. Ja sobie nie wyobrażam tych ludzi, którzy pomagają sobie yy, cisnąć na suwnicy rękami. To znaczy, że nie spinacie się dobrze w tym ćwiczeniu, bo jak mm, puścicie ręce i nie dociskacie się do siedzenia, od razu wam się dupa będzie odklejała od mm, siedziska. A tutaj chodzi o to, żeby ta miednica wam się nie podwijała, żeby też odcinek lędźwiowy kręgosłupa został w tej lekko wygiętej, neutralnej swojej pozycji. Jak wypuścicie dupę i podwiniecie miednicę pod siebie, no to tracicie to i znowu jakby te krążki międzykręgowe mają szansę wyskoczyć i tracicie tą bezpieczną e, pozycję dla kręgosłupa. Dobra, my lecimy dalej z treningiem, bo to było chyba już czwarte ćwiczenie, także powoli zmierzamy ku końcowi. Robimy ostatnie ćwiczenie w Muscle Rundzie, e, czyli robimy sześć serii po cztery powtórzenia z dziesięciosekundową przerwą. Ja już mam ostatnią czwórkę i zaraz jeszcze Wam powiem, za co będzie ta seria.
I ta seria, Kasia jeszcze o tym nie wie, ale będzie za kolację. Uff, kolacja. Teraz wam powiem o e, ukrytym talencie Bartka. Bartek hobbystycznie e, smaży zajebiste burgery. E, jak pójdziemy, to wam pokażę generalnie, jak wygląda cała otoczka, bo to jest taka jakby, no przypuszczam, że czegoś takiego jeszcze nie widzieliście, więc podejdziemy na kolację do Bartka e, na burgera i Tomka. Oczywiście Tomka pozdrawiamy, jeżeli e, to będzie oglądać, bo Tomek jest głównym mózgiem, że tak powiem, tego przedsięwzięcia. E, także mam nadzieję, że pod koniec tego filmu jeszcze to Wam zaprezentujemy, jak to wszystko wygląda. Trening mamy zrobiony, trening wyszedł bardzo dobrze, więc co najważniejsze po treningu to oczywiście posiłek potreningowy. Ja tutaj mam moje ulubione połączenie weekendami, sobie zawsze do tego dorzucam jakiś nabiał i mam tutaj kaszę manną z płatkami owsianymi pół na pół. Jest tego razem sto gramów. Do tego mam pudding proteinowy, a sorry, jeszcze do tego jest białko, pudding proteinowy, brzoskwinia i masło pistacjowe. Także co? Ja się zabieram za jedzenie, bo po ciężkim treningu trzeba uzupełnić zapasy energii i widzimy się już. Czarek, nie marudź mi tutaj. Ty się chcesz co? Pogłaskać. Dobra, teraz już będzie spokojny. Ja się zabieram za jedzenie, głaskanie, tak jest, za głaskanie. I widzimy się już, jak będziemy wyjeżdżali na celebrować moje urodziny. Także zostańcie i mam nadzieję, że dalej już będzie też ciekawie. Idzie prezent. Dziękuję. O, nowe koszuleczki. Jedna. Bluza, oszalałaś. Zaraz będziemy przymierzać. I trzecia bluza? Serio oszalałaś. Wszystko z Better Bodies. Ale fajnie, wielkie rozmiary. Ty też, Kofi, coś chcesz? Zaraz będziemy przymierzali prezenty. Dziękuję bardzo. Bardzo mi się podobają.
Jesteśmy w Katowicach w wegańskiej restauracji sushi. E, nazywa się Yami Vegan Sushi, także dzisiaj będziemy próbowali po wegańsku. Moja żona Kasia już tutaj była, także ona wie, czego się spodziewać. Ja nie wiem, czego się spodziewać, bo jeszcze nigdy nie jadłem wegańskiego sushi, e, bo musicie odróżnić, mam nadzieję, że odróżniacie wegetarianizm od weganizmu. Także tutaj nie ma nic pochodzenia zwierzęcego, e, oprócz oczywiście Kofiego, który już się tam rozgościł. E, także myśmy już zamówili sobie przystawkę. Na przystawkę mamy boczniaki w tempurze. Potem zamówiliśmy sobie zestaw sushi. Także dzisiaj Wam zrekomenduję, e, jak generalnie takie wegańskie sushi smakuje, ale Kasia mi już zapowiedziała, że podobno jest bardzo dobre. Także czekamy na jedzenie i e, będziemy się już widzieli przy e, sushi i przystawce. Przyszły boczniaki i generalnie powiem Wam, że jak mam być szczery, to to pachnie jak kurczak. Spróbujemy zaraz. Mamy taki sosik do tego. No i to jak w K F C smakuje. <clears throat> Naprawdę dobre. Czekaj, się odwrócę, żebyś tu ten sos pokazała. Nie, są mega dobre. Jak kurczak smakuje. Serio. Dobra. Yy, żeby tam już Kasi nie zajmować rąk, my się zabieramy za jedzenie. Pokażemy Wam, jak jeszcze przyjdzie sushi. Dobra, przyszło nasze, nasze sushi i wygląda to, powiem Wam szczerze, obłędnie. Ja już się nie umiem doczekać, aż spróbuję. Także myślę, że pojadę po kolei z tymi rolkami. Spróbuję sobie już pierwszą i od razu Wam powiem, jak to smakuje, bo wygląda to naprawdę bardzo dobrze. No i jakbyście mi powiedzieli, że to jest wegańskie, to wcale bym się nie zorientował, że to jest wegańskie. Naprawdę bardzo dobre. Także my się zabieramy za jedzenie i widzimy się już, myślę, w następnych ujęciach. No co ty tu, Kofi, chcesz? Co? Mistrzu?
Smaczka.
Mistrzu? Smaczka? Zaraz damy smaczka. Siadła, nie zrób i damy smaczka. Dobra, my się zabieramy za jedzenie i myślę, widzimy się już w kolejnym miejscu. My już jesteśmy po jedzeniu, że tak powiem. Zmierzamy do drugiego celu, czyli drugim celem będą lody. E, tak jak już wam wcześniej mówiłem, liczymy też oczywiście, że e, do Kofiego jakieś lody e, da się radę ogarnąć, bo ostatnio byliśmy u siebie w lodziarni i były takie psie lody, więc mam nadzieję, że tutaj w większym mieście też takie coś po prostu e, złapiemy. Także my idziemy szukać dobrej lodziarni i widzimy się już przy lodziarni.
Może włączyć.
Już, no.
No i dotarliśmy. Istne lody rzemieślnicze w Katowicach. Powiem wam, naprawdę kosa. Ja sobie wziąłem oczywiście trzy gałki, bo ja jestem pazerny, Kasia ma jedną gałkę. Jemy szybko, bo jest ponad trzy dychy i to się wszystko roztapia. No i wracamy już z Katowic do siebie, do Rybnika. Powiem wam tak. Wegańskie sushi mnie zaskoczyło bardzo pozytywnie, bo generalnie nie odbiegało od normalnego sushi niczym, także polecam wam tą knajpę, bo nawet y, wszystkie gdzieś tam rzeczy, które były w środku, jak patrzycie czasami na sushi, widzicie go przekrojone i macie tam w środku łososia, to to wyglądało jak łosoś, także naprawdę jestem y, pozytywnie zaskoczony, było bardzo dobre. E, szybko żeśmy zostali nawet obsłużeni, ale to pewnie dlatego, że nie było zbyt dużo ludzi, e, także na, bardzo na plus. E, no i potem lodziarnia. E, powiem wam, że dawno nie jadłem tak dobrych lodów. Mm, naprawdę wszystko było, tylko mały wybór trochę, bo mieli tylko bodajże sześć smaków, ale to może dlatego, że po prostu tak działają. Aczkolwiek lody były też e, bardzo dobre, tylko że strasznie szybko się to wszystko topiło, bo naprawdę no właśnie mi pokazuje temperaturę trzydzieści dwa i pół stopnia, co jest istnym nieporozumieniem, także żeśmy się szybko zebrali, żeby Kofi nie miał problemu e, gdzieś tam z chodzeniem, żeby go nie męczyć w tej temperaturze, to żeśmy się zebrali do domu. No i teraz plan jest prosty, wracamy do Rybnika, będzie trzeba wszystkim darmozjadom dać jeść, bo koty już pewnie też będą tam recital odwalały z powodu jedzenia. I na siedemnastą pięćdziesiąt lecimy do kina, bo wyszła premiera nowego filmu Beetlejuice. To nie wiem, czy to będzie remake tego starego filmu, czy to będzie jakaś druga część. Generalnie nie wiemy, czego się spodziewać, aczkolwiek idziemy sprawdzić. Mam nadzieję, że się nie zawiedziemy na tym filmie. Także mamy jeszcze dzisiaj trochę rzeczy do roboty i mam nadzieję, że jeszcze uderzymy w tego burgera do Bartka i Tomka. Także my lecimy dalej z tym dniem, celebrować moje urodziny i widzimy się przy następnym ujęciu. Patrzcie, jaki przystojniak tam siedzi. Siedzi. Bartek, pokaż łapę. Bartek zajęty, robi burgery, nie będziemy mu przeszkadzali. Ja sobie zamówię burgera. Eee, I co? Wybiorę i popowiadam wam, chodźcie może z tej strony. I popowiadam wam, jak e, i poopowiadam wam, jak i o co chodzi y, z burgerem ratunkowym. Przejdź jeszcze, Kasia, z tej strony, nagraj może, że to jest karetka. Dobra.
My już czekamy na, ja już w sumie czekam na burgera, bo Kasia nie chciała, Kasi wziąłem nachosy, bo ona nie jest fanką burgerów. I teraz jeżeli chodzi o ideę jakby burgera ratunkowego, to głównym mózgiem operacji jest Tomek, który jest właśnie ratownikiem medycznym. Kupili kiedyś ze znajomym właśnie takiego starego Forda, przerobili go na food trucka, no i że obydwaj byli ratownikami medycznymi, to takim sposobem jakby powstał burger ratunkowy. I powiem wam, że naprawdę burgery mają, no chyba nigdy w życiu nie jadłem lepszego. I teraz wyobraźcie sobie Bartka na redukcji przed zawodami, w tym upale, w tym food trucku i pachnie wam tymi burgerami cały czas. Widzicie, to trzeba mieć mentalne gdzieś tam zaparcie, żeby wytrwać w tym wszystkim. No ale Bartek dalej ma gdzieś tam raz w tygodniu cheata, więc zawsze sobie mm, skorzysta, jak chłopaki z burgerem stoją. Więc nam nie pozostało nic innego jak czekać na burgera. Czekamy, jemy i lecimy do kina na film. No i dostaliśmy już jedzenie. Patrzcie, jak to obłędnie wygląda. Wołowinka własnoręcznie mielona, bułki pieczone przez piekarza. Tu nie ma nic, e, że tak powiem, z przypadku. Mi już ślinka cieknie. Wszystko jest zrobione, że tak powiem, na cacy. Także co, my się zabieramy do jedzenia. Kasia ma nachosy i lecimy do kina. Dotarliśmy już do kina, także zmierzamy na film. Mam nadzieję, że film będzie tego warty, że będzie fajny i że moje obawy nie były słuszne. Także widzimy się jeszcze po filmie. No i wracamy z kina. Dzień się powoli kończy, bo już mamy prawie dwudziestą. Film, no powiem wam tak, jak żeś się spodziewaliśmy, że zapowiedź była trochę lepsza niż sam film, aczkolwiek bym powiedział taki do obejrzenia. Jakieś, nie wiem, sześć na dziesięć, coś takiego. Taka, powiedzmy, kreskówkowa komedia. Dosyć szybko to przeleciało. Także miło spędzony na pewno czas. E, aczkolwiek na pewno nie jest to taki film, nad którym będziecie coś tam, powiedzmy, rozmyślać, czy, e, czy tego typu rzeczy, tylko po prostu pójść, obejrzeć i zapomnieć, a my z reguły robi, lubimy bardziej takie filmy, które gdzieś tam e, potem jesteśmy w stanie o tym porozmawiać, czy coś w tym stylu, e, bo mają jakiś taki konkretny wątek, także jeżeli chcecie się gdzieś tam zrelaksować, odmurzyć i tak dalej, to jak najbardziej polecam. E, my już zbijamy do domu. Ja jeszcze pewnie coś tam zjem, bo jutro rano lecimy na trening. Oczywiście jutro mamy do zrobienia e, klatkę z ramionami, chyba bodajże z bicepsem, o ile dobrze pamiętam.
E, także mam nadzieję, że Bartek dzisiaj tam w tym burgerze zbyt długo nie posiedzi, co jutro będzie dobrym sparring partnerem. E, jutro też z nami idzie Kasia na trening prawdopodobnie, więc będzie nas trzech, także będzie co robić i co no. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, fajnie, że byliście z nami. Mam nadzieję, że wam się podobała taka forma vloga, e, bo on był taki bardziej gdzieś tam na chillu, e, mniej gdzieś tam treningowy i tak dalej, także pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jakiś komentarz, e, subskrypcję. No i co? I widzimy się już w kolejnych materiałach, także dzięki i pozdro.